Cisza to stan, który towarzyszy nam w Wielki Piątek. To dzień, który, w którym wszystko jest inne. Brak mszy, brak organów, brak wszystkiego. Jest to czas, w którym skupiamy się na ciszy. Kontemplujemy święty czas, bo w tym dniu odszedł ktoś ważny. Odszedł Jezus, Syn Boży, Bóg prawdziwy. Wielki Piątek to dzień, w którym nie odprawiamy mszy świętej. Jedynie sprawowana jest liturgia męki pańskiej. Składa się ona z czterech jakże ważnych części. Wszystko zaczyna się od zaskakującego wejścia kapłana. Udaje się on w ciszy do prezbiterium i upada na twarz. Oddaje się on Chrystusowi. Oddaje Mu cześć, kontempluje Go, uniża się i dziękuje Mu. Po tym wszystkim następuje liturgia słowa. Koncentruje ona nasz wzrok na śmierci, na otchłani. Szczególnym tekstem jest Męka Pańska, odczytywana przez trzy różne osoby. Każda z nich ma swoje zadanie podczas czytania. Rozpoczyna się ona od momentu udania się do Ogrójca. Następnie następuje scena pojmania. Jakże brutalna scena. Kolejną rzeczą jest zaparcie się Piotra. I tutaj warto się zatrzymać, pomyśleć, czy moje życie nie jest takie same jak sytuacja ze świętym Piotrem. W zeszłą niedzielę rozmawialiśmy o Wielkim Czwartku, ale rozmawialiśmy także o postaci, która również zgrzeszyła. Był nią Judasz. Natomiast ta osoba, jaką był Judasz, nie umiała podnieść się ze swego grzechu. Nie umiała spojrzeć na swego mistrza i nie umiała powiedzieć przepraszam.
Jak słyszymy w opisie zaparcia się świętego Piotra. Piotr zaś siedział zewnątrz na dziedzińcu. Podeszła do niego jedna służąca i rzekła: i ty byłeś z Galilejczykiem Jezusem. Lecz on zaprzeczył temu wobec wszystkich i rzekł: nie wiem, co mówisz. A gdy wyszedł ku, brani, ku bramie, zauważyła go inna i rzekła do tych, co tam byli: ten był z Jezusem Nazarejczykiem. I znów zaprzeczył pod przysięgą: nie znam tego człowieka. Po chwili ci, którzy tam stali, zbliżyli się i rzekli do Piotra: na pewno i ty jesteś jednym z nich, bo i twoja mowa cię zdradza. Wtedy począł się zaklinać i przysięgać: nie znam tego człowieka. I w tej chwili kogut zapiał. Wspomniał Piotr na słowo Jezusa, który mu powiedział: zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Opis jakże poruszający, jakże dramatyczna scena w tych i tak, i tak bardzo mocnych, krwawych wydarzeniach. Jezus pierw daje Piotrowi informację, że nim kogut zapieje, on się go zaprze. Ale Piotr zapomina. Piotr, który ma być opoką. Piotr, który został nazwany opoką, na którym je, na której Jezus chciał zbudować swój kościół. Wyrzeka się swego mistrza. Czy ja czasami nie, zap- nie zapieram się Jezusa? Czy podczas swego życia nie wyrzucam Chrystusa ze swej pamięci, gdy jestem w otoczeniu znajomych? Nie chcę się do Niego przyznać, bo boję się odrzucenia? Niestety tak jest. Ale powinniśmy, tak jak święty Piotr, umieć zapłakać. Umieć zapłakać za to, co zrobiliśmy. Inny ewangelista pisze również o zaparciu świętego Piotra, że Jezus przed tym, gdy Piotr wyszedł, spojrzał na niego. Wymienili się wzrokiem.
A Jezus przez to spojrzenie mógł do Piotra powiedzieć bardzo ważne słowa. Piotrze, czy to naprawdę twoje ostatnie słowo? Czy to naprawdę jest tak, że ty mnie nie chcesz znać? Tak właśnie mogło wyglądać jakże symboliczne, jakże symboliczna rozmowa. Ale Piotr wychodzi i umie zapłakać. Wychodzi i przeprasza. A w tych łzach nie tylko znajduje się wszelka złość, wszelki smutek, że zaparł się on swego mistrza, ale również ziarno szczęścia, że umiał się podnieść i umiał przeprosić. Nie tak jak Judasz, który skończył dramatycznie po, po tym, kiedy oddał te marne trzydzieści srebrników, za które wydał Jezusa. Jak słyszymy, udał się i niestety się powiesił. Udał się do tych, którzy byli mu bliscy, czyli do tych, którzy również byli z grzechem i którzy nie umieli sobie z nim poradzić. Natomiast Piotr, mimo grzechu, udaje się do tego, który jest jego mistrzem. I tak właśnie zwycięża. W dalszej części Ewangelii słyszymy o sądach, które Jezus musiał odbyć, drogę krzyżową, którą musiał przebyć, oraz ciężką śmierć na krzyżu. Przed skonaniem wypowiada ważne słowa. Dokonało się. Mają one piękną, a zarazem jakże skomplikowaną symbolikę. Te słowa kończą pewną erę w życiu Jezusa, w dziejach całego świata. Dokonała się jedna z części zbawienia. Śmierć na krzyżu otworzyła nam drzwi do Królestwa Bożego. Po tym wszystkim następuje zstąpienie do otchłani. I jak słyszymy w starożytnej homilii, Co się stało? Wielka cisza spowiła ziemię. Wielka na niej cisza i pustka. Cisza wielka, bo król zasnął. Ziemia się przekleła, przelękła i zamilkła, bo Bóg zasnął w ludzkim ciele, a wzbudził tych, którzy spali od wieków. Bóg umarł w ciele, a poruszył otchłań. Informuje nas o tym przedziwne, o tym przedziwnym zdarzeniu, które się stało. Wielkie, pełne radości wydarzenia dzieją się w otchłani, gdy świat pogrążony w smutku po stracie Zbawiciela. Jezus wyzwala z sideł piekielnych wszystkich prawych. Wprowadza ich do domu swego Ojca. Mówi On do Adama: Tobie, Adamie, rozkazuję, zbudź się, który śpisz. Nie po to bowiem cię stworzyłem, aby pozostawał, abyś pozostawał spętany w otchłani. Powstały, pows, powstań, który jesteś moim obrazem, uczynionym na moje podobieństwo. Powstań, pójdziemy stąd. Jakże piękne słowa. On budzi wszystkich, którzy wtedy zasnęli. Budzi ich do nowego życia. Bo jak wiemy, śmierć to klucz. Śmierć to klucz do nowego życia. Gdy zamykamy oczy na tym nędznym świecie, otwieramy je w swym domu Ojca. Otwieramy je w tym lepszym i nowym życiu. Po Ewangelii następuje modlitwa powszechna. Ma ona bardziej uroczysty charakter niż mamy ją, niż mamy ją na mszach. Modlimy się wtedy za wszystkich, za wszystkie stany Kościoła.
Gdy zakończy się modlitwa powszechna, następuje punkt kulminacyjny. Punkt kulminacyjny całej liturgii Wielkiego Piątku, czyli adoracja krzyża. Najpierw zostaje on uroczyście wprowadzony do prezbiterium, gdzie kapłan trzy razy odsłaniając krzyż wyśpiewuje: Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. A w tym czasie lud odpowiada: Opójdźmy z pokłonem. Gdy jest on już całkowicie odsłonięty, wszyscy oddają mu cześć. Rozpoczyna, rozpoczynając od celebransa liturgii, poprzez ucałowanie. Jest to jedyny taki dzień, kiedy Kościół w tak uroczysty sposób czci narzędzie zbawienia. Tylko w tym dniu trzeba uklęknąć przed krzyżem, zamiast oddać jedynie pokłon. Krzyż, czyli nasze zbawienie. Krzyż, bo on jest kluczem do naszego nowego życia. Jak słyszymy w wielu pieśniach wielkopostnych, aby iść za Jezusem, aby wejść do Królestwa Bożego, trzeba ukrzyżować swe serce. Może niezrozumiałe to dla nas słowa, ale trzeba pamiętać, że właśnie przez takie słowa pełne symboli najbardziej widać, do czego zdąża nasze życie. Bo zdąża, on, zdąża ono do jedynej prawdy. I do tej prawdy powinniśmy się kierować przez całe swoje życie. Wielu ludzi w obecnych czasach tak naprawdę zapatruje się tylko w dobra materialne. Tylko w to, co jest dla nas najważniejsze tu na ziemi. Pieniądze, różne inne majątki, czy to domy, samochody. Ale nikt nie zwraca uwagi na to, co będzie nam potrzebne w niebie. Bo przecież wielu z nas tłumaczy sobie, że przecież jeszcze na to przyjdzie czas. Bo przecież maj, mając czterdzieści, piętnaście czy siedemdziesiąt lat, Mam jeszcze na to czas. Ostatnio obchodziliśmy uroczystość świętego Józefa, patrona dobrej śmierci. I wtedy na kazaniu powiedziałem jakże istotne słowa, które również tutaj chcę przytoczyć. Nawet mając piętnaście lat, nawet mając dwadzieścia lat czy trzydzieści, powinniśmy modlić się o dobrą śmierć. Bo kto wcześniej na swą śmierć spojrzy i kto wcześniej będzie modlił się o dobrą śmierć za wstawiennictwem świętego Józefa, ten będzie miał ją szczęśliwą. Ten będzie szczęśliwie szedł przez życie i nie będzie się jej obawiał. Dlatego, bracie, siostro, pamiętaj o tym, aby nie tylko zapatrywać się w swe dobra materialne, ale szczególnie patrzeć na dobra duchowe, które są najważniejsze w kontekście naszego życia wiecznego. Po zakończeniu adoracji krzyża następuje Komunia Święta, która przynoszona jest z ciemnicy na ołtarz. Po skończonym komunikowaniu puszki z komunikantami osłonięte welonem umieszcza się w tabernakulum w grobie pańskim. Na sam koniec następuje procesja z monstrancją do grobu pańskiego. Jest ona przykryta półprzeźroczystym welonem, który symbolizuje śmierć, przejście do innego świata. Podczas procesji wykonuje się śpiew, na przykład Odszedł pasterz od nas, który symbolizuje nasz smutek, a zarazem dziękczynienie za to, co zrobił dla nas Jezus Chrystus, za to, że ofiarował się za nas na krzyżu. W tym czasie rozpoczyna się adorację. Adorację, która trwa całą noc. I wtedy czuwamy przy grobie pańskim.
Czuwamy przy ciele Jezusa, który umarł za nasze grzechy. Czyż po stracie bliskiego nie jest tak w każdym domu, że rozmyślamy nad sensem dalszego życia, zapatrujemy się w jego życie i myślimy, co z nim będzie? Może niektórym z nas już przydarzyła się taka sytuacja, że musiał pogodzić się z faktem odejścia. Z własnego doświadczenia wiem, że jest to trudny czas. Ale sam, modląc się do Boga w tym czasie, umiałem znaleźć radość w tych wydarzeniach, że ta osoba będzie w niebie, że ona jest już tam, gdzie jest lepiej niż tu, gdzie my w tym momencie walczymy o naszą przyszłość, o nasze życie wieczne. Dlatego, bracie, siostro, gdy już nadejdzie czas Wielkiego Piątku, zwróć swoją uwagę na krzyż. Zwróć uwagę na dzieło naszego zbawienia i zastanów się, czy ja umiem odebrać sobie jakąś przyjemność za grzechy innych ludzi? Czy popełniając grzech umiem za niego żałować? Umiem spojrzeć na Jezusa, który mi pomoże? Czy jednak będę wolał, tak jak Judasz, udać się do tych, którzy również sobie z grzechem nie radzą i popaść w wszelkiego rodzaju depresję? Dlatego pamiętajmy, aby być jak święty Piotr i gdy zatracamy swą przyjaźń z Bogiem, umieli spojrzeć na Jego umiłowanego Syna, który oddał za nas życie. Wymienić z Nim spojrzenie i odpowiedzieć na zadane przez Niego pytanie: czy naprawdę mnie nie chcesz? Czy to Twoje ostatnie słowo? Dlatego zastanów się jeszcze raz, bracie i siostro, Czy grzesząc tak naprawdę chcę zatracić przyjaźń z Jezusem? Czy jednak pomimo swych słabości będę starał się o lepsze jutro i o życie wieczne? Amen.